Prowadzimy miejskie schronisko z ogromną radością, bo mamy mnóstwo przyjaciół wokół. Dzisiaj mamy też taką piękną uroczystość z klubem Rotary. Myślę, że pierwszym pionierem, tu powinnam na wstępie wymienić naszego już przyjaciela, pana Józefa Szeptyckiego, czyli prezydenta klubu Rotary, który spotkał naszych wolontariuszy na takich dniach promocyjnych w szkole bialskiej, w Platerce przysłowiowej, z której też pochodzę notabene, jestem mieszkanką miasta Biała Podlaska również. I wówczas zainspirował się, jak dużo wolontariuszy, dzieci, młodzieży wspiera nasze schronisko. Odwiedził nas, nasze schronisko, osobiście oprowadziłam, pokazałam, ile mamy zwierząt, jakie mamy potrzeby. Zainspirował się, widząc naszą młodzież, wolontariuszy z azylu, do tego, że może w tym roku pomóc też nam. I my się bardzo ucieszyliśmy, że z propozycją przyszedł ktoś, kto nas jeszcze tak dokładnie nie znał. Wówczas bardzo żywo zaangażowaliśmy się właśnie w współorganizowanie tego wyścigu kaczek, co corocznie już widzimy i też uczestniczymy po naszej Krznie, rzece Krznie. I była to fantastyczna impreza, gdzie też ze studentami moimi i uczniami, wolontariuszami azylu współprowadziliśmy animacje dla dzieci i młodzieży i całych rodzin i bardzo się cieszyliśmy, jesteśmy dumni, że właśnie Klub Rotary zauważył nas, że też mamy potrzeby, że warto nam pomagać i bardzo cieszymy się, bo akcja była i proekologiczna, był zwierzak też z miejskiego schroniska dla psiaków i Sara została adoptowana przez moją studentkę też, panią Karolinę. I bardzo się cieszymy, że jakby nasze miejskie, lokalne środowisko nas łączy we wspólnym działaniu społecznym na rzecz potrzebujących. Właśnie chcieliśmy Przede wszystkim w pierwszym kroku podjąć się próby modernizacji już troszeczkę zużytych izolatek w budynku schroniska, gdzie pierwsze najbardziej takie bidy poturbowane, powypadkowe, czy po operacjach, po operacji kastracji, sterylizacji muszą trafić do izolatki. Są to niestety takie prawie kraty, płytki, jest zimno. I bardzo byśmy chcieli właśnie, żeby ocieplić i poprawić warunki po tych najtrudniejszych chwilach zwierząt, które u nas dochodzą do zdrowia. My ponad 20 lat już prowadzimy miejskie schronisko jako Stowarzyszenie Przyjaciół Zwierząt Azyl i rzeczywiście widzimy zmiany. Świadomość ekologiczna rośnie. Coraz więcej mieszkańców jakby sterylizuje swoje zwierzęta, żeby nie było niepotrzebnego namnażania, ponieważ większość powyrzucanych zwierząt na ulicę, czy do lasu, czy przy trasach, to niestety albo suczki w ciąży, albo staruszki. Staruszki, a nawet często znajdywane w lesie przy ambonach strzeleckich. Nie wiem w jakim celu aż tak daleko, żeby nie znalazły drogi powrotu może do domu. I teraz właśnie ta tendencja, że dużo mamy staruszków w naszym schronisku, żeby właśnie pomóc im z godnością i bezboleśnie przetrwać te ostatnie chwile, czy lata, czy miesiące życia. A przykre jest to, że jeszcze, i to jest dla nas niezrozumiałe, że mamy przyjaciela przez te kilkanaście lat, 10 czy 15, a później jak już będzie wymagać leczenia czy większej opieki, uwagi, to pozbywają się niektórzy. To jest dla nas smutne. Do tego nie możemy się przyzwyczaić. Mam nadzieję, że właśnie ludzi dobrej woli jest więcej i też damy radę temu podołać. Z 300 ponad 50 psiaków mamy już tylko około 200 i część wyadoptowanych, część jak gdyby jeszcze u nas jest, a część jest już za tęczowym mostem, ale staramy się wszystko jak gdyby prowadzić z miłością i pasją, dlatego nawet wolontariusze, którzy u nas są 2 razy w tygodniu najmniej, to dają tą miłość, tą radość, kąpiele naszym psom, spacery, szczotkowanie, mizianie. Naprawdę ta radość jest niewspółmierna. Bardzo często ktoś mnie pyta: Ewka, a co ty masz z tej pomocy dla tych zwierząt? A ja mówię: bezcenną miłość, radość i wdzięczność, która tak Napawa mnie optymizmem i tym, że warto pomagać, że nie mam jeszcze wypalenia ani jako społecznik, ani jako nauczyciel, jako opiekun zwierząt.
Jestem od dzisiaj prezydentem Rotary Club Biała Podlaska.
To duży zaszczyt, duża trema, jak to wygląda?
Ale to jest olbrzymia trema. Ja się kilka razy przymierzałem do tej funkcji i brakowało odwagi, brakowało tego postawienia kropki nad i. Aż wreszcie przyszedł czas, bo to jest zresztą nasz obowiązek, żeby każdy z członków klubu był kiedyś tam prezydentem i próbował pokierować naszą społecznością.
Przejmuje pan instytucję, która w Białej Podlaskiej tak naprawdę będzie świętować w przyszłym roku chyba 20-lecie istnienia.
Dwudziestolecie dokładnie.
No właśnie i macie te swoje sztandarowe projekty, które tak naprawdę chyba tylko trzeba go popchnąć delikatnie, dopieścić, dopilnować i to chyba ruszy. Natomiast gdybyśmy mogli właśnie wspomnieć o dwóch, trzech takich najważniejszych, natomiast też liczę na to, że być może pan prezydent zdradzi jakieś plany, może ma jakąś własną inicjatywę, jakiś pomysł, który chciałby zrealizować.
No, te pomysły są, czy one wyjdą, czy nie wyjdą, to może porozmawiamy chociażby przy organizacji Centrum Dialogu, bo to jest ta nasza sztandarowa impreza. Wszystko zależy od tego, kogo się tam da zaprosić, bo z całą pewnością tym moderatorem całej dyskusji będzie Wawrzyniec Konarski, profesor Wawrzyniec Konarski. I to on też wspiera nas w wydobywaniu tych bardzo ciekawych postaci, które później uczestniczą w tej panelowej dyskusji. Swego czasu byliśmy w naszym dystrykcie słynni z tego, że organizujemy coś takiego, prawda? I jak się koledzy dowiadywali, że my jesteśmy z Białej Podlaskiej, to mówili od razu festiwal nalewek. I były to bardzo fajne imprezy. Były one organizowane z reguły latem, w czerwcu. W związku z tym, że to zaczęło się nakładać na organizacyjnie na wyścig kaczek, próbowaliśmy to przełożyć, ale nie bardzo to wyszło. Ostatnio odbywają się one właśnie w miesiącach zimowych. No te zimy są takie, jakie są. Chcieliśmy to połączyć ostatnim razem z kuligiem. Taka była przymiarka, przekładane było to 2-3 razy. Śniegu zabrakło, niestety, niestety.
No i sztandarowa też jedna ze sztandarowych, wyścig kaczek, który rzeczywiście jest rozpoznawalny. Tak jak pan prezydent wspomniał, ja szanuję te pana słowa i zauważenie właśnie dzieciaków, bo to chyba dla nich jest to nawet robione, nawet nie pod kątem tego, że Wymagamy od rodziców zakupu tych kaczek, ale to jest taki przykład tego, że małych, najmłodszych możemy poprzez te kaczuszki włączyć do bardzo wielkich, ideowych, szczytnych i charytatywnych rzeczy.
Te dzieciaki często pytają, a dlaczego my, te rodzice płacą, prawda, na co to jest, na co idą te pieniążki? A to za każdym razem idzie na jakiś szczytny cel. W tym roku na psiaki, wcześniej na chociażby Stasia Motyczkę, na Stowarzyszenie Wspólny Świat. <clears throat>
Było tych beneficjentów.
Było tych beneficjentów, a poza tym no, wspieramy zespół Chwilka. I na każdym, praktycznie na każdym centrum dialogu, tam jest taka po centrum organizowana biesiada. Na każdej biesiadę, każdą biesiadę ubogaca właśnie swoim występem Chwilka.
Bo jesteście klubem, jesteście taką paczką fajnych, zgranych przyjaciół, przedsiębiorców, menadżerów, w pana przypadku pracowników, nazwę to w miarę sprawiedliwości, chociaż takim cywilnym, czyli adwokat, mecenas. I jak zaprosić innych chętnych ludzi, którzy coś robią, coś działają, którzy chcieliby się gdzieś odnaleźć, coś zrobić, coś pomóc, wesprzeć nawet swoim nazwiskiem, obecnością Klub Rotary. Czy to jest możliwe? Czy oczekujecie i chcielibyście, żeby nowi członkowie się pojawiali?
No oczywiście, oczywiście, bo nas jest niewiele, nas jest 17 osób, więc jest to mały klub. My działamy na specyficznym terenie. No to niestety jest, czasami stajemy przed murem. To też bardzo zależy od lokalnych władz. Czasami jesteśmy wytykani palcami jako chodzące zło.
Tak jest.
Ale nie poddajemy się, nie poddajemy się.
To są wszystko fake newsy, przecież my was znamy. Jesteście stąd, ludźmi rozpoznawalnymi, sąsiadami większości osób. Czy te fake newsy są takie, że wszystko psują? Czy naprawdę ludzie nie potrafią zrozumieć, że są ludzie, którzy niezależnie właśnie od barw, od przynależności, od znaków plusów, minusów, pół skrzydła, pół księżyca czy krzyża, chcą zrobić coś dobrego po prostu.
To z jednej strony jest widziane, ale z drugiej strony coś wewnętrznie hamuje tych ludzi przed
Zaufaniem.
zaufaniem w to, co robimy. I wydaje mi się, że bazujemy na środkach pochodzących gdzieś tam skądś ze świata, że jest to masoneria, co jest <laughs> kompletną nieprawdą.
To mnie właśnie dziwi.
Choć jak mówią do mnie, że a ty należysz do masonerii. Ja mówię tak, tak. I do tej masonerii to zaszczyt należeć.
Nie ma co dyskutować pewnie z niektórymi osobami.
No nie, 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 bo tego się nie przebije. Tak jak mam doświadczenia z kontaktów z innymi klubami i lokalne władze trochę inaczej podchodzą. Byliśmy w tym roku bardziej otwarte.
Są bardziej otwarte?
Byliśmy otwarte teraz w tym roku między innymi w Jeleniej Górze, na takiej dużej imprezie. Coś takiego jak Centrum Dialogu i Biesiada. Tam były władze. Tam były władze. Tam klub Rotary ma swoje rondo. Ma swoją salę operacyjną w jednym ze szpitali. Ale tam jest też i ten biznes, ten bogaty biznes, którego u nas no troszkę brakuje.
Tam jest inne postrzeganie świata, panie prezydencie.
I inne postrzeganie świata, dokładnie.